Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Karmol, a dzisiaj głównym celem będzie naszym znalezienie diamentów. Poza odcinkiem znalazłem trochę żelaza i mi się już tutaj przetopiło i jak możecie zauważyć, to postawiłem żelazne drzwi, żeby żaden villager mi nie wchodził do chaty. Tylko teraz ja mogę. I trzeba będzie kilof zrobić. Ale widzę, że z drewnem mam lipę. Robimy sobie kilofy, tak z dwa. Myślę, że w takim tempie to znajdziemy szybko yy, diamenty. I zrobię sobie crafting taki na wszelki wypadek, rzecz jasna. Żelazo to nie będę musiał brać i o, achievement się odkrył, no to gitara. Trzeba będzie trochę pochodni zrobić. No nie no, muszę wziąć to drewno. I dobra. To jest moja wioska. Jak możecie zauważyć. Tutaj są moi ludzie, do sieba pyku. A dobra, ja sobie pójdę jeszcze jakieś zrobić sprzęt, żeby ten golem mnie nie zabił na jednego hita znowu. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to sobie obejrzcie poprzedni odcinek. Dobra. Jakiś tutaj przedmiot, to tutaj. Okej, jakiś przedmiot tutaj jest. Helmet. Yy, bardzo spoko, naprawdę mi się podoba. A ja lecę właśnie to... Okurek, okurek, okurek. Zabijecie. No jednak nie. Ale dobra, żeby tutaj nie była taka dziurka. To pozaklejam to troszkę. I będzie idealnie pasowało. No i gitara. O, tu jesteś ty, golemie. Co żeś mnie zabił, yy, ty obrońco. Żelazny pół mózgu. Dobra, ja będę musiał gdzieś kopalnię otworzyć. Z tej racji, że jest tutaj węgiel, to pomyślałem, że otworzę sobie tutaj kopalnię. To jest tak, nie wiem, z trzydzieści kratek od mojej chaty. I to jest dosyć blisko, będzie ta kopalnia. Tutaj chcę dokładnie otworzyć tą kopalnię. No to ja się wkopuję i szukamy diamentów. Już znalazłem żelazo. No to jest naprawdę dobrze. Tutaj pochodniami sobie rozświetlam drogę. I akurat mam mało żelaza i mi się akurat przyda.
Jestem już na jedenastym poziomie i już znalazłem dwadzieścia cztery żelaza i redstone'a trochę. Ale mi niepotrzebny jest ten redstone. Tylko exp mi z nich jest potrzebny. A ja się tymczasem kopię do przodu, może znajdę jakieś diamenty w... O, złoto. Ale wolałbym, żeby to by były diamenty. O, są i one! Tutaj było złoto, a tutaj są te diamenty. To to gitara. Jak tak szybko i ile mamy tych diaksów? Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. No sześć diamentów to jest ogólnie naprawdę spoko. Właśnie sobie robię kilof diamentowy, żeby mógł szybciej kopać. Ale sobie też zużyję, żeby nie, tra- nie stracić żelaza, na które, które na nie wydałem. I słyszę lawę, co może świadczyć o tym, że obok jest jakaś jaskinia. Jedynie co tu jest to złoto, żelazo, węgiel, znowu złoto, znowu węgiel. Hmm. Tutaj nic. Tutaj jest coś. O, lapis, dobra, to się przyda na pewno. Do enchantowania. Woda. E, złoto, jedna sztabka. Jest jaskinia. Przynajmniej powinna być, ale może jest na wyższym poziomie. No nie ma. Ale powinna być. Nie ma? Jakim cudem? Halo? Ej, co to jest grane? To jest coś zbagowane. Może tutaj jest coś? No nie ma. Szkoda, że nie ma. Może tam by były jakieś diamenty albo cóż. Ale to nie zmienia faktu, że diamentów nie ma. Mam tylko w małych ilościach, więc idziemy szukać dalej. Ile żelazo tam. E, no naprawdę spora ta kopalnia jest. Tam jest coś? Chyba nic. Ojejciu, duża to kopalnia. Trochę mi się tego przyda. Bo mam naprawdę mało tego węgla. I expa rzecz jasna.
Cały czas słyszę szkieleta. I nie wiem, czy mam się go obawiać, czy też i nie. Bo tutaj gdzieś chodzi i mi to, no, nie, nie ukrywam, że to mi troszkę przeszkadza. Dobra, ja sobie to poza odcinkiem wykopię ten cały węgiel, żelazo. Mnie głównie obchodzą diamenty. Mm-hmm. O, tutaj jest coś. No i co to ma być? Halo? Co to ma znaczyć? Czat. Znaczy ludzie. Co to ma znaczyć? O, lapis, dobra, to mi się przyda, ale trzeba zrobić więcej tych pochodni, bo ich jest już mało. O, tutaj coś jest. Lawa. A diaksy są? No nie ma. Tak, żeby na pewno nie wpadł do tej lawy. Nie ma tutaj diamentów chyba. A może tutaj, nie, tu jest ten szkielet. Kościół, aha, mam hełm. Ha. Przypominam, że gramy na poziomie trudności normalnym. Hmm. Kolejny. Dobra, biorę cię na perę. Kościół. Kościół, idziesz. Ale ciebie długo musiałem bić. Diaksy. No nie ma. No nie ma. Jest mi z tym źle, mam tylko trzy diamenty jeszcze. Tylko. Mm. Tam już nic nie ma. No nic nie ma. I dobra. Oj, oj, oj. I ogólnie chciałbym was poinformować, że dwudziestego pierwszego w sobotę najbliższą, która będzie, będę chciał zrobić live'a charytatywnego, który będzie trwał sześć godzin, taki świąteczny razem, więc zapraszam was, was wszystkich na niego. Plany są takie, że zacznie się o dwunastej, a skończy o osiemnastej. No i tak, żeby trwało około z sześć godzin. A my dalej szukamy diamentów. Tutaj już byłem. A stąd przyszłem chyba. No chyba ta. Dobra. To biorę pochodnie w rękę i kopiemy się w inną stronę. Tutaj. A więc przed chwilą znalazłem kopalnię, w którym jest szkielet, ale on jest łatwiej, go zabiję. No choda, pyrę, no, no i co, i co, i co? I dobra, i tu jest żelazo, tylko i wyłącznie. A tutaj woda. I nie mam drewna, ale tutaj może być drewno, zobaczymy zaraz. Jest drewno. No czemu to są takie creepy dźwięki? Halo. Proszę się uspokoić. Dobra, mam drewno. I robię szybko sobie pochodnie. Kopałem się tak z dwadzieścia minut przed siebie i nie znalazłem żadnych diaksów. Zużyłem obydwa kilofy i mi został tylko diamentowy. Dobra, łatwo. Dobra, łatwiutko. Może będzie jakaś skrzynka. I właśnie jest. Żelazny kilof. Więcej pochodni. Nasiona buraka się przydają. Te staki to mogę odłożyć. Kilof mi się przydaje, nasiona. I to tyle. Dziękuję bardzo. Liczę na diamenty w tych skrzynkach. No i niestety walnął, ale no. I tak mi na tym nie zależy. A tam jest coś? Uuu, może coś tam jest. Creeper i... I, i kancia. Aha! To było... Taktik. Przepraszam cię bardzo, ale jestem bab... Why? Nie bij. Te pochodnie mi już przeszkadzają w tej łapie. Spal się, gościu. Nie spali się.
Spawner to mnie nie interesuje, nie interesuje to na razie, ale zostawię go sobie. Diamonds, where are you? Diamonds. Diamonds. Mhm, mhm. Jaki to poziom? dwadzieścia osiem, bo to tutaj jak sobie będzie. Nie, nie ma bata. Trzeba zejść. O. Name tag. To mi się przyda. No to jest taki kobla mogę wywalić, no. Chlebek może se wezmę. I tutaj jest coś tam. Tylko <clears throat> spider, tam nic, tam nic. Pochodnia jakaś tutaj. Gdzieś tu jest. Whatever. Więc idę tu. Zdycham. Dobra, żyję. O nie. Słuchajcie, trzeba będzie stąd wyjść. Nic nie mam. Nie mam e, żarcia. No nic nie ma do żarcia. Uciekł. Nie, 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 nie no. Mam pół serduszka, ponieważ żwir mnie przycisnął. I pół serduszka mi zostało. I jest właśnie noc. I słyszę tylko zombiaki. I coś myślę, że sobie poczekam, bo tam widziałem wioskę którejś tam strony. Moją wioskę, rzecz jasna. No i sobie poczekam do tej nocy. No i myślę, że przeżyję. Ogólnie okazało się, że to nie jest moja wioska, tylko jakaś inna. I tu jest dużo naprawdę potrzebnych przedmiotów. Tu są jakieś dziwne rzeczy, ale ja chcę żarcie i sobie pożyczę trochę słomy. Yy, szybko sianko robić. I szybko crafting stawię i jedz, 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 jedz. I dobra. Są dziwne jakieś tutaj bloki, wioski jakieś i przed chwilą widziałem chłopa, takiego malutkiego villagera. O jest. Zobaczcie, jaki on słodki jest to. Zobaczcie, jaki słodki.
Dobra, to więc ja sobie tej wioski korty zapiszę gdzieś, a ja wracam na chatę i mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. No i rzecz jasna, widzimy się na live, który odbędzie się dwudziestego pierwszego grudnia. Ten live będzie charytatywny. Rozpocznie się o godzinie dwunastej i to jest rzecz jasna sobota, żeby każdy mógł być na nim. No i widzimy się na nim, a ja wam życzę miłego dnia czy tam wieczora. Trzymajcie się, cześć!